Kolejna strategia. Jest to zupełnie ta sama praca do wykonania, tyle że po prostu na innych kwotach. Robię to na kilku różnych kwotach, żeby jak najbardziej dla ludzi uzmysłowić, co ich czeka po 3 miesiącach. Jedni wybierają, że chcą działać na przykład na 1000 dolarów, bo takie mają otoczenie i nie na 2,5 tysiąca, 5 czy 10 tysięcy czy więcej. Dlatego ja to po prostu chciałem zobrazować tak, że po prostu po 4,5 minutach będziesz wiedział, czego możesz oczekiwać po 3 miesiącach działania od momentu podjęcia decyzji. Także teraz na 2,5 tysiąca dolarów, czyli to będzie około 10 tysięcy złotych. 2,5 tysiąca dolarów jest to Twój depozyt, 250 dolarów jest to te 10%, które Ty będziesz otrzymywał od Jarvisa w naliczeniach dziennych Cloud Tokena. I 3 osoby w przeciągu miesiąca na 2,5 tysiąca dolarów. Łącznie tutaj będzie obrót wtedy 7,5 tysiąca dolarów. I teraz później ta Twoja praca będzie polegała na tym, aby pomóc tym osobom też znaleźć 3 osoby. Później te osoby będą miały tę samą pracę do wykonania, czyli też tylko i wyłącznie 3 osoby, nie więcej. Zróbmy, zrealizujmy ten schemat. Jeżeli oczywiście będzie szło elegancko, można robić więcej, wręcz wskazane. Chodzi o to, że tutaj są te strategie takie, że tak powiem, leniwe dla ludzi, którzy chcą zacząć, bądź nawet którzy działają, to już widzą, co po 3 miesiącach ich tak naprawdę czeka. Także po wykonaniu zupełnie tego samego schematu, który był wcześniej przy 1000, tutaj robimy na 2,5 i 250 to jest Wasz zysk z Waszego depozytu miesięcznie. Z levelu pierwszego macie 750 dolarów miesięcznie, z levelu drugiego 1125 i z levelu trzeciego 337. Łącznie daje to 2212 dolarów, co w przybliżeniu będzie to 8400 zł miesięcznie po 3 miesiącach pracy przy działaniu na kwotach około 10 tysięcy złotych. No to jest bardzo, że tak powiem, przystępne na Polskę. Bardzo dużo ludzi działa na takich właśnie depozytach, nie? Jest to taka w miarę kwota dostępna i normalna dla ludzi na inwestycje. Czyli to będzie 73 dolary dniówki, czyli 280 zł. 280 zł, tutaj jest błąd. 280 zł dziennie. I teraz po trzecim miesiącu to samo co w poprzedniej strategii, z tym, że tutaj kwota jest większa, 2212 dolarów to jest tyle, ile powinieneś zarobić po 3 miesiącach działania. I przyjmując to podziałkę na 1,20 dolara, $1,20 za jeden cloud token, czyli prawidłowo powinieneś otrzymać 1850 tokenów. Tych tokenów oczywiście będzie więcej, bo tutaj taką kwotę uzyskasz po trzecim miesiącu. Z tym, że już w pierwszym zarobisz pewną kwotę cloud tokenów i <clears throat> w drugim Również, także tych tokenów tutaj prawdopodobnie będzie coś około 2,5 tysiąca. Ja policzyłem to na najniższej linii jakby oporu, żeby się później jakby, nie wiem, nie rozczarować <clears throat> i nie wkurzyć, tylko to, co jakby realnie jest do osiągnięcia, czyli 1850 tokenów z trzeciego miesiąca, powiedzmy, że je przetrzymasz po prostu. Z pierwszego miesiąca sobie wypłacisz, będziesz za to żył, z drugiego miesiąca też, jeżeli tak uważasz, ale z trzeciego miesiąca, jeżeli, przyjmij taką strategię po prostu, nie? Jeżeli przetrzymasz te tokeny do ceny 10 dolarów, co się wydarzy? Myślę, że to jest kwestia jakby no, ładnych kilku miesięcy. <clears throat> Jesteś w stanie uzyskać 18,5 tysiąca dolarów przy inwestycji swojej 2,5 tysiąca dolarów, <clears throat> gdzie miesiąc w miesiąc, do momentu, kiedy ta cena osiągnie te 10 dolarów, ty dalej miesiąc w miesiąc <clears throat> będziesz zarabiał te 2212 dolarów, czyli 280 zł dniówki. Tyle jeżeli chodzi o strategię na 2,5 tysiąca.